Zastanawiałem się kiedyś w życiu, co tak naprawdę jest problemem. I doszedłem do wniosku, że większość problemów my sobie sami budujemy. Że to, jak na kogoś spojrzymy, co powiemy, często jakiś zwykły gest, słowo potrafi spowodować, że nie odzywamy się do kogoś albo odzywamy się w sposób, można powiedzieć, fatalny. I dlaczego tak jest? Pomyślcie o tym chwilę. Budujemy całą skalę różnych problemów na tym, ponieważ jest nam w życiu bardzo dobrze. Mamy dostęp do każdego możliwego dobra w każdym w zasadzie momencie, a przynajmniej wiemy, co powinniśmy zrobić, żeby to osiągnąć. A spójrzcie na to z innej perspektywy. Jakby to było nie mieć dostępu do wody, do żywności, do edukacji? Jakby to było, gdybyśmy stracili kogoś bliskiego? Kiedy stracilibyśmy możliwość widzenia, kiedy odebraliby nam coś, co jest dla nas bardzo ważne. To budzi refleksję. Dlatego misja Nepal. Misja Nepal, jej celem jest to, żeby pomóc dzieciom. Pomóc dzieciom w tym jednym z biedniejszych krajów świata. Dzieciom, które nie zawsze mają dostęp do edukacji, kiedy nie mają często dostępu nawet do butów, nie idą do szkoły, bo nie mają w czym. A kiedy mają w czym, często wysyłani są przez swoich rodziców, wychowawców do pracy, do bardzo ciężkiej pracy. Te dzieciaki, które tak naprawdę mogłyby się skupić na czymś innym, na tym, na czym dzieci w cywilizowanych krajach się skupiają, czyli na nauce, zabawie, też na obowiązkach. One nie mają na to czasu. Bardzo często te dzieci już rodzą się dorosłe. Nie mają czasu na dzieciństwo. Dlatego ideą całej misji Nepal jest to, żeby wesprzeć te dzieci, żeby wybudować im miejsce, w którym będą mogły się uczyć, do którego będą mogły przychodzić, czasem tylko pogadać, czasem tylko pomyśleć, a bardzo często też się uczyć. Moim największym marzeniem jest to, żeby nauczyć się języka polskiego, żeby kiedy dorosną, kiedy już będą na wyższym poziomie, nazwijmy to edukacji, będą mogli przyjechać tutaj na studia. Chciałbym im ufundować stypendium. Na miejscu w Nepalu jest już Ola, osoba z wielkim sercem, która samodzielnie, mimo bardzo często trudnych warunków, w wiosce pod Katmandu stworzyła dom. Dom, do którego przychodzą dzieci, dom, w którym się nimi zajmuje, pomaga im w nauce, które uczy.
Ale Ola potrzebuje Waszej pomocy. Potrzebuje Waszej pomocy i Waszego wsparcia, dlatego że chcemy wybudować tam szkołę. Chcemy wybudować miejsce, do którego dzieci będą mogły przyjść. Jeśli będzie taka potrzeba, to spać. Potrzebujemy też Waszego wsparcia w codziennych sytuacjach, w codziennym życiu. Dlatego śledźcie naszą stronę, śledźcie stronę na Facebooku Misja Nepal, aby być na bieżąco z tym, co się tam dzieje.